No niestety już było za ciemno, żeby zobaczyć, żebyście zobaczyli to, co widzę ja. Widzicie teraz z kamerki, także mam nadzieję, że filmy się udadzą. A ja teraz wracam do ciężarówki, już naprawdę wracam. dwadzieścia kilometrów mam wydeptane. Jest dwudziesta trzecia. Eee, za godzinę będę gdzieś na miejscu, dwudziesta czwarta i walnę się spać. No i tam, nie wiem, w pół do siódmej sobie wstanę. A teraz muszę sprawdzić na nawigacji, w którą stronę mam iść. Także trzy i pół kilometra mam stąd. Biorąc pod uwagę, że mam już dwadzieścia kilometrów, będzie dwadzieścia trzy i pół. No i jeszcze te pięćset, które zanim się włączył G P S dzisiaj. Fuu, to jest dwadzieścia cztery kilometry w nogach. Trochę lepiej niż półmaraton. Jak na pięćdziesięciopięciolatka, to myślę o takiej wadze to jest całkiem nieźle. Myślę, że mecz się skończył i chyba, e, Hiszpania wygrała. Prowadzili jeden zero i prawdopodobnie tak zostało. Nie będę już was zanudzał teraz filmo-, oj, cholera jasna. Filmowaniem tego, co widziałem w dzień. <laughs> Aczkolwiek jest to piękne. Naprawdę i wierzcie, obraz kamery nie odda tych kolorów, które ja widzę na żywo. Eee, no to co? Śmigamy, nie? Po ciemku. Mam nadzieję, że w tej dzielnicy, w której znajduje się parking dla ciężarówek, nic mi się tam złego nie stanie. Nie wyglądam na chuchro, ale na Wandama też nie wyglądam. <laughs> Dobrze, ja sobie tak śmieszkuję, ale trzeba dyrdać, bo niestety jutro trzeba wstać. Nogi mnie już trochę bolą. E, no widzieliście, zjadłem lody, zjadłem kebaba, wypiłem trzy piwa. To jest całe dzisiejsze moje jedzenie. Deficyt kaloryczny na pewno jest, bo zaraz wam powiem, jak to się kształtuje. Na tą chwilę dwa tysiące czterysta kalorii spaliłem samym marszem. Plus pewnie kalorie, które spalam, e, na podtrzymanie, no, na zleżenia też się spali, tak? Na podtrzymanie życia. Także mam nadzieję, że się tak jestem na minusie mimo wszystko. No już jestem przy budynki, budynku policji, Policja Nazionale. Także tutaj mamy policję, tu mamy wojsko i hotel policyjny. Po drodze taką młodzież mijałem. No i pytlowali, ale po ukraińsku. Coś tam zrozumiałem.
Ale no widzicie, Ukraińców jest wszędzie. Młodzieży. A to nie była taka młodzież piętnaście lat. Tylko taka poborowa. Czym dalej od centrum, tym ciemniej. Nawet bardzo ciemno. E, jeszcze, jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. Tutaj już mamy autostradę. Także już jesteśmy niedaleko. Ale na tą chwilę nie mijam pieszych, tylko mijają mnie samochody, hulajnogi. Ale żeby ktoś z buta szedł, to tylko jeden jest tutaj taki łodzianin, głupi borówka. No dobra, jesteśmy przy tych blokach, e, gdzie mieszkają sami inżynierowie i lekarze. Oczywiście wiecie, dlaczego piję. I teraz taka ciekawostka. Te dwa auta, które tam stoją, ten ciemny i ten biały, to wczoraj szedłem i też tutaj stały. Były wtedy tam dwie babeczki, które sobie ze sobą rozmawiały, ćmochały fajory i, i gadały. Ale to jest nieprawdopodobne, kurczę. I teraz jest tak samo. Z tym, że nie wiem, czy są dwie babki, czy... Ale nie, no tak, na bank, no. To jest coś niesamowitego. Chyba że one tam faktycznie się przyspawały językami. No tak. Eee, nie. To jest babeczka i facet teraz. Sobie stoją i pytlują. Masakra. Chyba że to jest jakiś punkt zborny w kwestii mm, tego Gandalfa białego. Słyszycie strzały? Wczoraj o tej godzinie było tak samo. Ale nie, nie. To nie jest film Kochaj albo rzuć, gdzie w czwartki są gwałty, w piątki morderstwa i tak dalej. Prawdopodobnie jest to jakaś strzelnica i sobie strzelają. Nie wiem, bo e, te strzały słychać też było przy e, jednostce policji, także gdyby to było coś nielegalnego, to myślę, żeby działali, tym bardziej, że to się powtarza i wczoraj, i dzisiaj. A jeszcze mamy tutaj może z osiemset metrów. No i jesteśmy na parkingu. Oj, trzydzieści i pół tysiąca kroków, dwa tysiące sześćset kalorii spalonych. Zaraz zobaczymy. Eee, to są mało ciekawe, ale zobaczymy. O, tu. dwadzieścia trzy, liczmy i pół kilometra. Tętno na tą chwilę sto cztery. O, jedenaście godzin tak naprawdę, moi drodzy, e, ruchu.
jedenaście godzin. No tak może być, bo przecież ja wyszedłem po dwunastej, prawda? A mamy godzinę dwudziesta trzecia czterdzieści sześć. To się zgadza. Także co? Widzieliście ze mną Metz. Ja tak samo widziałem. A teraz wchodzimy do ciężarówki i widzimy się jutro rano, za kilka godzin tak naprawdę, bo osiemnaście godzin stąd mam załadunek w Ascometal. Byliście tam ze mną całkiem niedawno. No dobrze, drodzy moi, mamy dwadzieścia... Zaraz, za ile tu będę na miejscu? No, na ósmą będę, tak jak trzeba. E, w pół do ósmej. Także wyjeżdżamy. Na miejscu będę idealnie, można by rzec. Dobra. Także jak zjadę, to powiem tym moim, naszym mechanikom, że to tam jest czujnik deszczu, tutaj jest czujnik odległościówka i wysokościówka, a czujnik deszczu i zmierzchowy jest ten na dole i po prostu to oczko, to oczko, które e, tam jest, ono powinno być całe wypełnione takim żelem, jakby chyba światłoczułym czy czymś, nie wiem, co przewodzi te kropelki, że do czujnika.
Skręć w lewo, Rue Dreyfus Dupont, następnie, na końcu drogi, skręć w prawo.
W każdym razie tak, skręcamy.
Skręć w prawo, Avenue de Belforte.
Wczoraj wycieczka udana, naprawdę udana, bardzo mi się podobało, aczkolwiek trochę kilometrów zrobiłem. No jak widzicie, teraz wszyscy idą do pracy, także trochę ludzi na ulicach już będzie. A my sobie przejedziemy przez Metz, ale już w kierunku tej części takiej przemysłowej. O, a tutaj też macie smoka. Wojpi jest napisane. Nie wiem, co to oznacza, ale ta legenda o smoku jest mega, mega, mega ciekawa, że tak to kultywują. A Wojpi, widzicie, to jest po prostu tutaj chyba e, albo dzielnica, albo miejscowość zaraz tuż. No tutaj Metz, ta miejscowość, do której jadę, to wszystko jest połączone, tak jak, nie wiem, jak Trójmiasto na północy Polski. To jest też nie widać, czy tam te miasta yy, na Śląsku. Tak naprawdę na ulicy może stać tabliczka, że zaczyna się jedno, a kończy drugie. Jesteśmy prawie na miejscu. Tam, za tą szklarnią, już jest Ascometal. Ten duży budynek
Po sześciuset metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź drugim zjazdem, Rue
to jest właśnie stalownia.
No, to jesteśmy praktycznie na miejscu. Zaraz będziemy skręcać tutaj, gdzie jest zakaz, ale nie no. O, Hagondange. Nie wiem, jak, <laughs> jak to się fonetycznie, jak to się wymawia, jak się pisze, no, tak żeby to wymówić, tak po bajtkowemu. I tu jest teraz tak, z te słupki bardzo ciasno, o, tam na krawężnik najechałem. Jak ośka jest podniesiona jedna, no to wtedy on bardzo ścina. Pewnie, że mogłem ją opuścić, zaraz będą głosy. No mogłem, mogłem, no ale... Ale z powrotem już będzie opuszczona, sama się opuści. Także teraz tak, yy, pierwsze co zrobię tutaj, to zatrzymam się na parkingu, odepnę z przodu dach, odepnę dach od tyłu i pojadę zważyć auto. Tam trzeba iść do komputerka, wpisać wszystkie dane, numery referencyjne załadunku, numery auta, pobrać ticket a, i pojechać z powrotem na parking i czekać, aż na takim displayu na budce pojawi się informacja o tym, że moja ciężarówka, czyli ta, którą mam, numery rejestracyjne się wyświetlą, ma randewu, dosłownie randewu. Jaki tam rejon tej stalowni, jaka, która brama. No i wtedy odpalam maszynę i jadę tam. Tam jest wjazd tyłem, albo do jednej hali, albo do drugiej hali. No i co? Rozkładanie mat, układanie desek, takiej krokwi. I później od góry ładują takie wałki stalowe. Później wyjeżdżam przed halę, spinam to wszystko, idę po dokumenty. Jeszcze raz waga
Po czterystu metrach skręć w prawo, D dziesięć, Rue du onze Novembre.
i bilet, który dostanę, no i pojadę na parking. Naprzeciwko tam kawkę sobie zrobię. Eee, I teraz tak, bilet, który jest drugi, ten bilet z wagi, on jest biletem wyjazdowym z tej firmy. Żeby tam wyjechać, to trzeba tym tikietem do szlabanu, znaczy dotknę do czujnika w szlabanie i otwiera się i jesteśmy wolni. Tutaj też jest fajnie, to miasteczko jest też ładne, ale tu nie ma gdzie stanąć, wiecie, samochodem, ciężarówką. Znaczy pewnie jakbym poszukał na Google'ach, to znalazłoby się jakieś jedno czy dwa miejsca.
Lekko prawo, następnie skręć w prawo na rondzie i zjedź drugim zjazdem.
A, bo tutaj jest naprzeciwko nas taki duży zbiornik wodny, tutaj e, jest też chyba kąpielisko, dużo miejsc, miejsc takich zielonych, ładnie tu jest ogólnie, żeby spędzić sobie sobotę i niedzielę, ale o, widzicie, tam jest to kąpielisko.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź drugim zjazdem, Avenue de Place.
No wprost.
Tyle tylko, że tyle tylko, że właśnie tutaj trzeba by było szukać na siłę tego miejsca. O, a teraz skręcimy tu. Ascometal, już jest informacja. I tu jest ślepa uliczka tak naprawdę. Tylko można dojechać do stalowni. Ja już nie będę kręcił teraz w tej stalowni. Dlaczego? Dlatego, że niedawno byłem tutaj i jest nakręcone dosłownie wszystko. Jest nakręcone, jak odpinam dach od przodu naczepy. To się rzadko zdarza, ale się zdarza. Bo ten, kogo to interesuje, może sobie zerknąć. Jak odpinam dach od tyłu naczepy, jak wjeżdżam tyłem do hali, jak to ładują. Także wszystko jest nagrane. Ja wam tu gdzieś zamieszczę, jaka to jest playlista i który to jest odcinek. To będziecie mogli sobie zobaczyć, jak was to interesuje. Tytuł odcinka na pewno jest jak odpiąć od przodu dach naczepy, czy coś w tym stylu. Także i to jest całkiem niedawno. O, widzicie, no i zobaczcie, tu nie ma gdzie stanąć, a tu jest parking przed firmą, ale nie wolno tam stać na noc.
Po dwustu metrach lekko w prawo, następnie dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
Niestety. O, widzicie, to jest wszystko napisane, co, gdzie, gdzie stanąć, co zrobić.
Lekko w prawo.
O, i tutaj sobie wjeżdżam. O, tutaj sobie stanę.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
Odepnę dach.
Znajduje się po prawej stronie.
Zobaczcie, jaka kolejka na wagę tam jest. Bo waga jest za tą budką. O, teraz tu wlezę na dach. Znaczy między naczepę a ciężarówkę i odepnę dach. No, podjechałem pod wagę, ale tutaj Francuz ma jakiś problem. Zobaczcie, kontrola radioaktywna. Radio, radioactive. Radiotelefony nie. C B radio nie. Teraz wjadę i pójdę się zarejestrować. Zapaliło się zielone światło. Także wjeżdżamy na wagę. I później tutaj mam wszystkie informacje dotyczące załadunku, numery naczepy, numery samochodu. I muszę to wklikać w ten komputer. O, widzicie, jak to wygląda? Palone.
To jest. No, dobra. Rejestracyjny lub zyskany kod kreskowy. Dobra. E, W, I. I to jest zero dziewięć zero dziewięć dwieście pięć. Enter. Mieli. Czy posiadasz numer ładunku? Posiadam. Wprowadź numer ładunku, oczywiście. Numer ładunku wprowadzony. Waga już jest. Teraz wys-, wysmarka mi tutaj tiketa. I czekamy, aż wypluje. O, mamy. I z tym tiketem zaparkuj na parkingu dla ciężarówek i odbierz bilet w biurze od siódmej do osiemnastej. Oczekuj na wezwanie na wyświetlaczu, tylko na takim wielkim displayu, który jest nad tą budką. Okej. No, także czternaście z hakiem sobie ważymy. Dobra, ja to muszę... O, bo gdzieś mi wywiało. Trzeba przykryć teraz. No i to tak. I to tak, kochani, wygląda. Ta cała robota. I ustawię się tu koło tego żółtego chyba. I jeszcze raz na wagę będziemy musieli wjechać, ale już po załadunku. Ale zobaczymy, gdzie tu będzie najlepiej wid-, widać ten display cały. Widać? Widać. O, to superancko. Widzicie? Tu na górze jest wyświetlacz i tam będę czytał. Już mi się wyświetliło. Tam widzicie, napisane jest teraz tak. E W I zero dziewięć dwieście pięć Rendezvous Out Point piętnaście. No to jedziemy. Point piętnaście to jest gdzieś tam daleko. I na tym kończę na tą chwilę kręcenie. I teraz tak, jak ja bym tu przyjechał, poszedł się zważyć, stanął i zaczął odpinać te Te dachy, to wszystko, to to by mi zeszło to w piętnaście minut. W tym czasie bym nie widział, czy na wyświetlaczu coś mi się wyświetla. Yy, to znika za jakiś czas. No i nie wiedziałbym, musiałbym się iść do biurka tutaj, do tego, do tej budki pytać, czy już było wezwanie. No. A tak, najpierw sobie zrobiłem, wszystko podpinane, teraz pojadę, e, pojadę do hali. Niestety brudne lusterka mam i to będzie skutkowało tym, że będę miał słabą widoczność, widzialność, tak?
Po osiemdziesięciu metrach skręć w lewo, Avenue de France.
Widoczność do tyłu. I teraz tak, tutaj nie, s-, nie skręcamy w to pierwsze, bo tam jest waga, tylko skręcamy w to drugie.
Skręć w lewo.
I tu kończymy nagrywanie. Zapakowali. No i wjazd widzieliście. Musiałem, znaczy nie widzieliście, musiałem wjechać tam i tu po takim łuku, jak po rękawie, wjechać do tej hali, z tym, że tak naprawdę jak się wjeżdża do hali, a kierowca jeszcze jest na zewnątrz z kabiną, to nie widać nic, co się dzieje w hali. To jest po prostu tak, jakbyście wjeżdżali w czarną dziurę. Dobra, ogólnie mam pospinane wszystko, trzeba tylko zapiąć dach i stąd wyjechać. Wiadomo, że tutaj w lewo się nie złamie i dlatego tam jest znak, jak należy się stąd wydostać, moi drodzy. Czyli pojechać prosto, tam jest takie, taka zawijka, rondko i wtedy o, tak wygląda widok tej hali, w którą trzeba było wjechać. O, tam jest po prostu czarno. A tu stoją jeszcze takie kontenery i naprawdę ciężko się tutaj... Delikatne ruchy, delikatne ruchy, bo tutaj na styk wszędzie tym narożnikiem i lusterkiem. Teraz muszę tak, tu zawinąć. Ci, co oglądali moje kanały, to już myślę, że nawet wiedzą, co będzie za rogiem, bo już to kiedyś nagrywałem. W takich stalowniach, tutaj może nie, ale jest taka stalownia w Hiszpanii, e,
Po pięćdziesięciu metrach lekko prawo. Lekko prawo.
niedaleko Portugalii i tam jak się pojedzie, tam blach leży, jakichś drutów i tak dalej. I tam naprawdę jest wielki kłopot, żeby, e, żeby wziąć, moi drodzy, i nie najechać na coś. Tutaj jest jeszcze jako tako. O, widzicie, tu jest takie ala rądko zrobione.
A. Teraz tutaj jest napisane, że obligatoryjnie przy wyjeździe trzeba wjechać na wagę.
Lekko prawo, A S F N.
Baskulę. No i, ale my najpierw musimy podjechać pod stanowisko numer piętnaście, tam gdzie zostawiłem dokumenty, tam gdzie kazali mi podjechać najpierw. Tam kiedyś się ładowaliśmy, a teraz już drugi raz pod rząd ładuję tutaj w tym, w tej hali C. No i to jest tak ciasnawo, żeby wjechać. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda z tej perspektywy, przodem jakbyśmy mieli tam wjeżdżać. Ona jest lekko przekoszona do wjazdu. Wjazd jest, a lekko w prawo jest dopiero yy, hala. No, tutaj tego tak nie wyjdzie. A, to nie. Tak, tu jest hala C, widzicie? I to nie jest tak, że tu sobie wyjadę i tego. Ona jest tak lekko przekoszona, zresztą widzicie, jak tory idą, nie? Tak samo jak te po łuku. I tu trzeba było wjechać właśnie tyłem. Ale tutaj stąd. Okej. Teraz muszę wjechać tu. Kiedyś tu do tych hal wjeżdżaliśmy. Tu też jest przerąbane, bo trzeba takim skosem jechać. Ja tu sobie zawinę. Stanę, zapnę sobie na spokojnie dach. Pójdę po dokumenty i wyjadę. Waga i parking, a później dopiero w drogę. Tylko się ogarnę, zrobię sobie kawę, powiadomię firmę. A dokumenty pewnie leżą tutaj na blacie przypięte. No, już widzę, moje leżą tam przypięte taką spinką. Tylko sprawdzę, czy aby moje numery rejestracyjne są. O, i najlepiej sobie stanąć tutaj w tym pierwszym rządku. Tylko tu puszczę tego gościa. W tym pierwszym rządku, bo później jak ktoś mi tu stanie, to będę musiał wziąć i wykręcać, moi drodzy. O. Widzicie, jak się tu zatrzymam, to mam piękny wyjazd w lewo.